Od pierwszego oddechu coś poza ludzką logiką już podążało w twoim kierunku. Nie jesteś tutaj przez przypadek. Każda twoja komórka nosi ślad wyższego wyboru. Wszechświat nie gra w kości. A ty nie jesteś błędem statystycznym. Zostałeś wybrany, oddzielony, przeznaczony. Miejsce twoich narodzin, język, który usłyszałeś po otwarciu oczu, a nawet twarze, które cię otaczały w pierwszych dniach życia, wszystko to było częścią cichej orkiestracji. Scenariusza napisanego zanim jeszcze wkroczyłeś do widzialnego świata. Większość ludzi wierzy, że życie zaczyna się w chwili narodzin, ale wybrani noszą w sobie nieustanne przeczucie, że byli przebudzeni jeszcze zanim się urodzili. Dusza, choć milcząca, już wtedy rozpoznawała swoją misję. Możliwe, że na początku nie rozumiałeś znaków, ale dowody były w każdym szczególe. Niewytłumaczalny niepokój. Stałe wrażenie, że istnieje coś więcej, nawet gdy wszystko wokół wydawało się zwyczajne. To nie było złudzenie, to był głos wołający z głębi. Ta obecność, która cię prowadzi, ta niewidzialna siła, która nieraz ratuje cię w ostatniej chwili, to nie iluzja. To część energii, która kieruje tymi, którzy mają do odegrania szczególną rolę na tej ziemi. Bądź szczery, ile razy czułeś się nie na miejscu, jakby świat poruszał się w innej częstotliwości? Gdy inni gubili się w błahostkach, ty pragnąłeś zrozumieć sens istnienia. To nie słabość, to przebudzenie. W dzieciństwie to uczucie przejawiało się jako samotność, jako cisza pośród zabaw. Nie dlatego, że nie chciałeś kontaktu z innymi, ale dlatego, że przeczuwałeś, że twoje połączenie sięga głębiej, do czegoś, czego inni nie dostrzegali. Pamiętasz tę chwilę, gdy w milczeniu obserwowałeś świat, jakbyś widział coś, czego nikt inny nie widział? To było prawdziwe. To była twoja dusza próbująca przypomnieć ci, skąd pochodzisz. Nawet bez słów już czułeś. Pytania pojawiały się zbyt wcześnie, a odpowiedzi, które dawał ci świat, wydawały się płytkie. Ten wewnętrzny głód prowadził cię do poszukiwań. Te poszukiwania czyniły cię innym, a ta inność odsuwała cię od reszty. Ale bycie na uboczu nigdy nie było porzuceniem. Było przygotowaniem. Każda powstrzymana łza, każde niewypowiedziane słowo, każda bezsenna noc pełna niezrozumienia były częścią duchowego kształtowania. Gdy inni dojrzewali z gotowymi odpowiedziami, ty dorastałeś z pytaniami bez końca. Gdy rówieśnicy zadowalali się tym, co znane, ty zadawałeś pytania. A to właśnie te pytania kształtowały twoją duszę do czegoś wielkiego. Twoje bóle nie były karą, były śladami duszy, która zdecydowała się uczyć szybciej, która postanowiła obudzić się wcześniej. Bo czas wybranych nie biegnie według zwykłego zegara. Zostałeś oddzielony już w łonie matki. Twój duch przyniósł ze sobą ślady poprzednich żyć, obietnic złożonych na wyższych poziomach. To uczucie wewnętrznego pośpiechu pochodzi z tej cichej pamięci, która nadal w tobie bije. W okresie dojrzewania wszystko się nasila, poczucie nieprzynależności staje się wyraźniejsze.
Wątpliwości stają się ostrzejsze, a dystans między tobą a światem jeszcze bardziej rośnie. Ale właśnie wtedy twoja droga nabiera mocy. Podczas gdy wielu nastolatków gubiło się w rozrywkach, ty próbowałeś zrozumieć sens istnienia. Nie dlatego, że ktoś ci kazał, ale dlatego, że twoja dusza nie mogła już żyć bez celu. Próbowałeś się dopasować, ale coś w tobie stawiało opór. Był w tobie niewidzialny impuls, który oddalał cię od przeciętności. I nawet jeśli nie rozumiałeś tego w pełni, szedłeś za tym impulsem, czując, że coś większego na ciebie czeka. Dziś, patrząc wstecz, każda pamięć nabiera nowego znaczenia, ta niewytłumaczalna ochrona, ten przypadkowy zwrot akcji, te słowa, które pojawiły się jak odpowiedź. Wszystko to było częścią planu, który właśnie zaczyna się ujawniać. Nie słyszysz tej wiadomości przez przypadek. Ona rezonuje z twoją esencją. To przypomnienie, to aktywacja. Wszechświat mówi ci, nadszedł czas, byś sobie przypomniał, kim jesteś. Jesteś tym, który niesie światło w ciemności. Tym, który był przygotowywany w ciszy do celu, który teraz się zbliża. Nie ignoruj tego wezwania, bo to echo twojego własnego ducha mówi, nadszedł moment. I jeśli czujesz, że te słowa są skierowane właśnie do ciebie, nie wątp. Poczuj, rozpoznaj. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. A wszystko, co do tej pory przeżyłeś, było zaledwie wstępem do prawdziwej podróży, która teraz się zaczyna. W okresie młodości coś w tobie już wołało o sens, choć świat wokół zdawał się uciszać ten głos. Wymagania społeczeństwa były jak ubranie, które nie pasowało. Zbyt ciasne, zbyt zimne. Próbowałeś się w nie zmieścić, lecz jakaś siła z wnętrza nieustannie cię od niego odpychała. Ten konflikt między pragnieniem przynależności a głębokim poczuciem, że jesteś tu z ważniejszego powodu, nie był błędem. To był początek objawienia. Każde uczucie niedopasowania było szeptem wszechświata. Jesteś inny i to jest twoja siła.
Czułeś się obco. Może niezrozumiany, może zmęczony ciągłym udawaniem kogoś, kim oczekiwano, że będziesz. Ale ta walka była konieczna. Wszechświat musiał rozbić kruche iluzje, by mogła narodzić się twoja prawda. To właśnie w okresie dojrzewania ten wewnętrzny głos się wzmaga. Pojawiają się wątpliwości jak ciężkie chmury przed burzą. Emocje uderzają z siłą, która zdaje się rozsadzać wnętrze. Wybrani nie przechodzą lekkiej młodości. Oni stają w obliczu burz. Chwile izolacji, zamętu, emocjonalnego chaosu to nie były przypadki. To był proces duchowego oczyszczenia. Twoja dusza była szlifowana, jak złoto oczyszczane w ogniu, by osiągnęło najczystszą formę. A gdy w środku wszystko wydaje się już zbyt trudne, pojawiają się próby z zewnątrz. Relacje stają się wyzwaniem, drzwi się zamykają. Świat przestaje odpowiadać na twoje potrzeby. Ale to właśnie sygnał. Twoja dusza była szkolona, by unieść coś wielkiego. Ból odrzucenia, frustracja wynikająca z nieprzynależności, poczucie, że wszystko układa się innym, ale nie tobie, to elementy ścieżki.
Wszechświat celowo odciągał cię od tłumu. Nie przyszedłeś tu, by iść z nurtem. Zostałeś wezwany, by łamać schematy. Ale przyjęcie tego, gdy wciąż szukasz własnej tożsamości, może być bardzo bolesne. I mimo to jest konieczne. Wielu próbuje się dopasować za wszelką cenę. Udają spokój, gdy w środku jest burza. Uśmiechają się na przyjęciach, które nie mają sensu. Ale dusza krzyczy, a im bardziej ją ignorujesz, tym głośniej się odzywa. Nie zostałeś stworzony do życia na autopilocie. To ciągłe poczucie, że jesteś nie na miejscu, to duchowy kompas pokazujący twoje przeznaczenie. Każda łza, którą przelałeś w tym procesie, była częścią cichego odrodzenia. Czas minął i z nim nadszedł nowy cykl. Przejście do dorosłości pojawia się jako pęknięcie. To, co kiedyś było tylko bólem, zaczyna się wyostrzać. Elementy układanki wreszcie zaczynają do siebie pasować. To, co wyglądało jak chaos, było w rzeczywistości konstrukcją. Zaczynasz rozumieć, że najboleśniejsze doświadczenia były etapami przygotowania. Ból staje się klarownością, a zamieszanie odsłania kierunek. To jakby nagle zapaliło się światło i widzisz wszystko innymi oczami. Życie nie było przeciwko tobie. Ono cię formowało, przygotowywało na przeznaczenie, które właśnie się odsłania. W tym przebudzeniu wybrani zaczynają słyszeć ten głos, który wcześniej tylko szeptał. Teraz on krzyczy. Nie da się już go zignorować. Duch się przebudził i pragnie prowadzić. Sytuacje, które kiedyś wyglądały na kary, teraz jawią się jako trening. Bóle stają się nauczycielami. Porażki nabierają sensu, a to, co wydawało się chaotyczne, nagle układa się w inteligentny, głęboki plan. Ale ten nowy poziom świadomości nie przychodzi bez nowych wyzwań. Dorosłość przynosi presję. Rodzina, praca, rutyna. Wszystko jakby próbowało wtłoczyć cię w ramy, które nie są twoje. I znów pojawia się wewnętrzny konflikt. Czujesz, że jesteś pchany w stronę przewidywalnego życia, ale coś w tobie się buntuje. To nie bunt z ego, to mądrość. Twoja dusza wie, że nie przyszła tu, by słuchać rozkazów, lecz by zrywać łańcuchy. Dla wybranych życie przeciętne nigdy nie będzie wystarczające. Istnieje w nich pragnienie, którego nie zaspokoją rzeczy materialne, nieskończona potrzeba sensu, prawdy, transcendencji. To duchowy głód kieruje twoją ścieżką, a im bardziej próbujesz go stłumić, tym silniej się odzywa, bo zostałeś stworzony do czegoś większego. Wołanie staje się coraz głośniejsze, wyraźniejsze. Wzywa do działania, wzywa do odwagi. I ono zaczyna się teraz. Nie jesteś tutaj tylko po to, by przetrwać. Jesteś tutaj, by rozświetlać, a cały wszechświat sprzysięga się, by, krok po kroku, pomóc ci przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteś i po co tu przyszedłeś. Wielu wybranych, wkraczając w dorosłość, zaczyna doświadczać coraz bardziej wyraźnych znaków duchowych. Żywe sny, powtarzające się symbole czy niespodziewane spotkania z niezwykłymi ludźmi to nie są przypadki. To subtelne manifestacje wszechświata, próbujące obudzić w tobie pamięć o ścieżce, która od zawsze była twoja.
Te doświadczenia nie pojawiają się, by cię zmylić. One są precyzyjnymi przypomnieniami, że nadszedł czas, by bez wahania zaakceptować to, kim naprawdę jesteś. Ignorowanie tego wezwania sprawi jedynie, że ciężar twojej misji stanie się jeszcze bardziej odczuwalny. Duchowe przebudzenie to punkt zwrotny. Od momentu, w którym świadomość się otwiera, nie można już żyć na autopilocie. Wszystko wokół zyskuje nowy sens. Każdy twój krok jest odtąd prowadzony, obserwowany i wspierany przez wyższe siły. Wraz z tą jasnością pojawia się nowe wezwanie. Podejmowanie decyzji w zgodzie z własną istotą. Świat, pogrążony w iluzjach i rozproszeniach, próbuje wciągnąć cię z powrotem w dawny cykl, ale twoja dusza, już przebudzona, wie, że nie ma już odwrotu. Podążanie tą ścieżką może jednak przynieść poczucie samotności. W miarę jak duchowo się unosisz, niektóre więzi zaczynają się rozpuszczać. To nie kara, to przegrupowanie. Jesteś przygotowywany na nowy poziom. Ta samotność, choć bolesna, jest w istocie świętą przestrzenią przejścia. Nie oddalasz się od ludzi, zbliżasz się do swojego prawdziwego celu. Gdy rozpoznajesz swoją duchową tożsamość, zaczynają pękać łańcuchy, które trzymały cię w przeszłości. To, co kiedyś cię definiowało, już nie ma znaczenia. Teraz wiesz, że twoją misją nigdy nie było zadowalanie wszystkich, ale wierność prawdzie, która żyje w tobie. Z tą prawdą rodzi się niezachwiany spokój, pewność, która nie potrzebuje aprobaty z zewnątrz. Zostałeś oddzielony przez Boga do wielkiego dzieła. I to dzieło właśnie się rozpoczyna. Nadchodzi wtedy moment przełomowy. Punkt, w którym wszystko, co do tej pory przeżyłeś, zaczyna mieć sens. Lata milczenia, wewnętrznych zmagań, potknięć i upadków, wszystko było przygotowaniem na tę właśnie chwilę. Każda uroniona łza była nasionem, każde rozczarowanie lekcją, każde pokonane wyzwanie narzędziem kształtującym twoją duszę. To, co wydawało się bezcelowym cierpieniem, teraz objawia swoją rolę w większym planie. A oto potężna prawda. Nigdy, ani przez chwilę nie byłeś sam. Nawet w najciemniejszych okresach towarzyszyła ci niewidzialna obecność. Boska siła była zawsze obok, czekała tylko na twoje przebudzenie. To wezwanie nigdy nie było przypadkowe. Przyszło do ciebie, bo wiedziało, że jesteś gotów. Bycie wybranym to nie tytuł symboliczny, to konkretna odpowiedzialność i ona wymaga świadomego działania.
Świat cię potrzebuje. Potrzebuje twojego światła, twojej mądrości, twoich darów. Nic z tego nie zostało ci dane bez powodu. Wszystko zostało w tobie starannie zasiane, by właśnie teraz mogło zakwitnąć. I jest coś, czego wielu jeszcze nie rozumie. Cel nie zaczyna się jutro. On już się ujawnia. W drobnych gestach, codziennych wyborach, milczących decyzjach, których nikt nie widzi. Każda decyzja zgodna z twoją duchową prawdą przyczynia się bezpośrednio do planu, który Bóg napisał z twoim imieniem.
Dlatego czas wahania już minął. Teraz jest moment, by zająć swoje miejsce. Ten nowy etap wymaga porzucenia. Może będziesz musiał zostawić za sobą stare nawyki, osłabione więzi lub myśli, które już ci nie służą. Wzrost potrzebuje przestrzeni i to ty decydujesz, czy ją otworzysz. Wybieranie drogi prawdy nie zawsze będzie wygodne. Wielu cię nie zrozumie. Będą oceniać, kwestionować, wątpić, ale nie zostałeś powołany, by się podobać. Zostałeś powołany, by przemieniać. I ta różnica wymaga szacunku. Ciężar bycia przykładem może czasem przytłaczać, ale Bóg nie dał ci tej misji przez przypadek. Dał ci nie tylko ciężar, ale i siłę. I to właśnie tę siłę musisz aktywować za każdym razem, gdy pojawi się zwątpienie. Niepewność jest naturalna, nawet najmocniejsi się chwieją, ale w tych chwilach przypomnij sobie, boska iskra mieszka w tobie. Ona nigdy nie gaśnie, tylko czeka, by ją obudzić. A gdy ją aktywujesz, wszystko się zmienia. Twoje słowa zaczynają poruszać, twoja obecność inspiruje i podnosi. Bez wysiłku stajesz się latarnią wśród ciemności. Ludzie będą cię szukać, czasem nie wiedząc dlaczego, ale poczują, że jest w tobie coś, co uspokaja, prowadzi i inspiruje. To znak, że twoja misja działa. Twój cel nie jest tylko twój, on jest ogniwem w większej sieci. Każdy krok, który robisz w prawdzie, oświetla też drogę innym. Każdy świadomy gest niesie echo dalej, niż potrafisz dostrzec. Ale wiedz, im bliżej jesteś spełnienia swojego powołania, tym większe będą wyzwania. Świat opiera się zmianie, a ty jesteś jej nośnikiem. To naturalnie rodzi napięcia. Jednak przeszkody to nie znak błędu. To dowód, że idziesz właściwą drogą. Za każdym razem, gdy pokonujesz próbę, wszechświat zbliża cię do pełnej realizacji twojego przeznaczenia. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, czas na stanowcze decyzje. Dopasuj swoje kroki do prawdy, która bije w tobie. Zwątpienie zostało w przeszłości. Teraz liczy się działanie z wiarą i odwaga w wyborze. Wszystko, czego potrzebujesz, by wypełnić swoją misję, już zostało w tobie zasiane. Każdy przezwyciężony ból, każda zdobyta mądrość, każda intuicja, która cię prowadziła, to elementy twojego duchowego oręża. Twoja droga jest wielka, a świadomość tego to pierwszy krok. Drugi to nie pozwolić, by ta prawda zginęła w codziennym chaosie. Zostałeś wybrany i to niesie ciężar, który świat musi poczuć. Zatrzymaj się więc na chwilę. Pomyśl o wszystkim, co przeżyłeś. Zobacz, jak wszechświat zaplanował każdy szczegół, by przygotować cię na ten dokładny moment. Teraz jest ta chwila. Świat potrzebuje twojego światła. Podziel się w komentarzach, jak wygląda twój proces przebudzenia. Skąd nas czytasz? Twoja historia ma znaczenie i naprawdę chcę ją poznać. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i zostaw lajka. Twoja podróż dopiero się zaczyna, a ja będę tutaj, krok po kroku, razem z tobą. Niech boskie światło zawsze ci towarzyszy. Do zobaczenia w kolejnym filmie.